Joanna Krupa spędziła wieczór w towarzystwie polityka Prawa i Sprawiedliwości. Od dłuższego czasu Joanna Krupa wiedzie żywot singielki. Chętnie opowiada o znużeniu ciągłym randkowaniem, strojeniem się na wieczorne wyjścia, które zaczęła ograniczać do minimum i niekiedy obrzydliwych zachowaniach mężczyzn wyciągających ją na kolację. Mimo to jurorka Top Model najwyraźniej nie zamknęła się całkowicie na nowe znajomości. Towarzyszem jej sobotniego wypadu do warszawskiej restauracji był Dominik Tarczyński, polityk Prawa i Sprawiedliwości. Gwiazda sama wzbudziła spekulacje, pokazując na Instastory posła siedzącego przy jednym stole w towarzystwie rozbawionego Dawida Wolińskiego. Joanna w czerwonej kreacji oddawała się pasjonującym rozmowom, a polityk miał podobno obejmować ją w pasie i mocno zanurzać się w rozmowie. Po wspólnie spędzonym wieczorze każde z nich pojechało w swoją stronę. Joanna Krupa milczy w sprawie charakteru ich relacji, natomiast Dominik Tarczyński udzielił krótkiej wypowiedzi.
To nasza prywatna relacja i chciałbym, aby tak pozostało. Dziękuję za zrozumienie.
Jesteście zaskoczeni tym połączeniem? Co myślicie o wieczornym wypadzie Krupy z politykiem? Dajcie znać w komentarzach.